Witamy obydwie drużyny na murawie stadionu przy ulicy Olimpijskiej. Rozpoczynamy mecz ósmej kolejki drugiej ligi Polonia Bytom, Odra Opole.
Wznawiamy drugą połowę. Koniec meczu. Polonia pewnie pokonuje Odrę Opole cztery do zera w ósmej kolejce.
Mateusz Magdzierz, witam ze stadionu Polonii Bytom po meczu Polonii Bytom z Odrą Opole. Meczu przegranym dla Odry Opole jest ze mną Maciej Michniewicz. Maciek, powiedz mi, cztery zero to po piętnastu minutach, pierwszych piętnastu minutach wydaje się bardzo bolesny wymiar kary dzisiejszego meczu.
Zgadza się, tutaj nie będę się tłumaczył, bo po raz kolejny nie podjęliśmy dzisiaj walki, taka jest prawda. Nie ma co tutaj komentować, nie podjęliśmy walki. Tyle w tym temacie.
Maciek, piętnaście minut meczu to była dominacja z waszej strony. Polonia nie istniała na boisku, szła akcja za akcją tak naprawdę. No i wydawało się, że jeśli cokolwiek uda się z tych akcji ustrzelić, a były dobre sytuacje, to ten mecz mógł się potoczyć inaczej.
Zgadza się, ale ja powiedziałem w przerwie, że te dziesięć minut nas uspało, bo każdy już chyba myślał, że Polonia Bytom się położy, że będziemy grali pięknie, ładnie, strzelimy dużo bramek. Polonia pokazała zdecydowanie więcej determinacji i tak naprawdę nas zbiła.
cztery zero, po raz kolejny cztery stracone bramki, bo to jest trzeci taki mecz w tej rundzie, gdzie tracicie cztery gole. Dzisiaj dodatkowo nie udało się nic strzelić. Czy to jest tak, że większy problem w tej chwili tkwi z przodu, bo te bramki nie padają, czy to jest tak, że gdzieś jednak problem w tej grze obronnej daje o sobie znać mocniej?
Zdecydowany problem tkwi w naszej determinacji i w podjęciu walki na boisku. Nie chodzi tutaj o linię ataku, pomocy, obrony, bramkarza, bo całym zespołem nie podejmujemy walki.
Dzięki, Maciek, za rozmowę.
Dzięki wielkie.
Dopóki nie dostaliśmy dzwona w postaci słupka, gdzieś tam Odra do tej pory zdecydowanie dominowała. Nie wiem, co się stało, nie potrafiliśmy piłki nawet przyjąć i to był nasz największy problem. Ale od tego dzwona gdzieś dopiero zaczynaliśmy chytać właściwy rytm. Cieszę się, że, że w końcu Prawie, no prawie, nie wszystkie, ale prawie wszystkie sytuacje kończyły się bramką, co było wcześniej naszym mankamentem. Jeżeli chodzi o mm, samą grę, to bardzo dobrze funkcjonował dzisiaj odbiór i pierwsze wprowadzenie piłki. To było bardzo ważne i to było decydujące o tym, że żeśmy ten mecz wygrali. Bardzo się cieszę, bo chłopcy nie, nie stanęli na laurach przy bramce na jeden zero, tylko poszli za ciosem i to jest bardzo, bardzo ważne i bardzo jest mm, na przyszłość bardzo pomocne.
My graliśmy dzisiaj dobrze piętnaście minut, mieliśmy kilka sytuacji. Niestety nic nie wpadło. Później dostaliśmy bramkę i od tego momentu mój zespół przestał grać. Praktycznie każdy strzał w światło bramki kończył się bramką. Popełniliśmy znowu zbyt dużo prostych, indywidualnych błędów. I to spowodowało, że do przerwy przegrywaliśmy trzy zero. Próbowaliśmy jakoś w drugiej połowie zespół zmotywować, zrobiliśmy zmiany, niestety nic, nic wielkiego one nie wniosły. Polonia dołożyła jeszcze jedną bramkę, wygrała zasłużenie, także gratuluję trenerowi.